Cześć widzowie, to co się wyrabia w polskim rolnictwie to już jest po prostu przegięcie po całości. Yy, będą strajki, będą protesty. Wujo, moi wujowie coś tam zaczynają organizować, bo po prostu się nie da, nie da się po prostu tego znieść. Trzoda upada. Krowy włos, na włoski wiszą. Tam dla hodowców bydła też ma być jakaś pomoc, ale my nie chcemy czekać, my chcemy dostać pieniądze, bo jest, jak tak dalej będzie, to nic się nie kupi. Miały być nabytki na nowy rok, pójdą się gwizdać, bo po prostu się nie da, nie da się po prostu wy, wyhodować, nie da się po prostu trzymać bydła, chociaż tak jak powtarzałem wielokrotnie, wujkowie są dużymi rolnikami, ale jak oni widzą, nie widzą, że to ma przyszłość i to ciężko to ciągnąć, nawet na takiej skali jak oni gospodarują, a mają po sto pięćdziesiąt sztuk bydła, także nie, nie dziwić się. Obory są przepełnione, jak mi wujek i Jarek powiedział, i, i, i już po prostu nie wie, czy, czy sprzedawać, bo nie ma, po prostu powiedział, że jest tak ciężko, że nie ma, nie mówić, że po prostu już powoli nie brakuje miejsca, a mówi, a cena jest post nieopłacalna. Także nie wiadomo co będzie. Mam nadzieję, że yy, yy, wypalą nasze protesty. Yy, ja postaram się spotkać z moim przyjacielem Mateuszem, powiedzieć mu o tych protestach. Zobaczymy. Najlepiej by się przydało teraz, jakbym w piątek pojechał na wieś, bo mam wolny ze szkoły, spotkać się z Mateuszem, yy, wiadomo którym, tym takim moim dobrym przyjacielem, rolnikiem, powiedzieć mu, że musimy protestować, bo to jest o nasze życie, o nasze życie, czyli naszą przyszłość. Yy, gospodarzy, gospodarzy on, pan Arek, pan Jarek gospodarzy. Chłopaki, obudźcie się. To jest najbliższa pora, żebyście się obudzili i wyjechali na drogę, chłopaki z Marchocic, z Wałkonów, z Knopówki. Dołączcie do Włoszczowy, do mojego wujka. Mój wujek już wczoraj zaczął protestować. Dołączcie. Z Żelisławic dołączajcie. Z Secemina, z Secemina, z Psar. Dołączajcie ze wszystkich wiosek. Jechać na Włoszczowę, protestujcie. Bo naprawdę, naprawdę to się robi chore, horrendalne. Także, yy, także mam nadzieję, że wyjedziecie na ten protest, zrobicie to, co trzeba zrobić. Dzisiaj się jeszcze górnicy do was dołączają, yy, którzy ciężko na kopalni pracują, tak jak rolnicy. Także Także mam nadzieję, że będziemy się, że będziecie na proteście, chłopaki z moich okolic, bo to, co się wyrabia, nie da się tego opisać. Yy, ja po prostu nie powiem nic więcej, bo po prostu brakuje mi na to, co się wyrabia, słów. I naprawdę dzisiaj jak mnie ktoś wkurzy, to, to jestem gotów zabić, nie? No naprawdę. Bo po prostu to, co się wyrabia, mam tego dość. Trzymajcie się, łapkujcie i mam nadzieję, że wyjedziecie, coraz więcej osób zacznie na protesty wyjeżdżać.